Sky Clinic to miejsce, które powstało z myślą o osobach, które chciałyby poprawić swoją urodę. Znajdujemy się we Wrocławiu przy ulicy Ołtaszyńskiej 71A, w miejscu, w którym łączymy zabiegi z zakresu kosmetologii, medycyny estetycznej oraz transplantacji włosów. W Sky Clinic dysponujemy najnowszą technologią oraz szerokim wachlarzem usług mających na celu uzyskanie jak najlepszych efektów zabiegowych. W gabinetach pracują lekarze oraz kosmetolodzy z wieloletnim doświadczeniem. To oni tworzą plany zabiegowe, kompleksowe plany zabiegowe, dostosowane do indywidualnych potrzeb pacjentów. Skupiamy się na efektach, w związku z tym stawiamy na terapie łączone, które rewitalizują, modelują, napinają i poprawiają jędrność skóry. W naszej codziennej pracy stawiamy nie tylko na technologię, ale także na certyfikowane produkty. Dlatego do współpracy wybieramy tylko profesjonalnych partnerów i najlepsze rozwiązania. Zapraszamy do Sky Clinic we Wrocławiu.